Cześć moi drodzy widzowie, cześć moi drodzy gracze. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film przygotowany we współpracy z marką MSI, ale myślę, że będzie bardzo ciekawy i przyda się wszystkim, bo porozmawiamy sobie i może nawet pokażemy o tym, co należy zrobić, żeby przygotować się do wymiany, do upgrade'u naszej karty graficznej. Zapraszam na film. Moi drodzy, jak doskonale wiecie, premierę miały już najnowsze karty graficzne Nvidia serii na przykład RTX 3080 i wszyscy już na nie czekamy. Za kilka tygodni, może kilka miesięcy karty faktycznie pojawią się w sklepach, bo na razie jaka jest ich dostępność, każdy wie. I w tym momencie wielu z Was ruszy szturmem na sklepy po swoje nowe karty graficzne. Jednak zanim w szale zakupu przylecimy do domu i będziemy wpinali naszą kartę graficzną do komputera, warto zatroszczyć się o kilka istotnych, aczkolwiek często niedocenianych, a ważnych szczegółów. Pewnie z wielu z Was od razu pomyślało o wymianie zasilacza, bo jak wiemy zresztą z testów, nowe karty graficzne mają często nieco wyższy pobór mocy i zapotrzebowanie na tą moc niż poprzednicy. Ja jednak proponowałbym zacząć od czegoś innego. Od czyszczenia, moi drodzy. Nie wkładajmy nowych, lśniących kart graficznych do zabrudzonych komputerów, gdzie dominuje kurz, a nie podświetlenie RGB. Jest to pierwsza rzecz, na którą bym zwrócił uwagę i to, co trzymam również w rękach, czyli pasta termoprzewodząca. Jeżeli dawno komputera nie czyściliście, warto wymienić od razu sobie również pastę termoprzewodzącą na procesorze. Zwróćmy uwagę na element obudowy. Zanim wymienimy naszą starą kartę graficzną, upewnijmy się, czy nowa karta graficzna, zwłaszcza jeżeli celujemy w te wyższe, mocniejsze konstrukcje, wejdzie do naszej obudowy komputerowej. W tym przypadku obudowa MSI Gungnir 110R wspiera karty graficzne o długości nawet 35 cm i to bez konieczności demontażu wentylatorów z podświetleniem RGB, które są w ilości 3 sztuk na froncie tej obudowy. No i druga kwestia, ta, o której pewnie większość z Was, a pewnie wszyscy zainteresowani tematem pomyśleli, czyli zasilacz, moi drodzy, dokładnie. Jeżeli mamy jakiegoś no-name'a w naszym komputerze, instalowanie nowej, często wymagającej pod względem również jakości zasilacza karty graficznej nie jest najlepszym pomysłem. Warto więc sprawdzić przede wszystkim, jaki zasilacz mamy. Mówię tutaj zarówno o marce, modelu, jak i mocy tego zasilacza, czy ilość końcówek które podpinamy do karty graficznej, będzie wystarczająca i zainwestować w jakąś sensowną konstrukcję. Nie musi to być od razu najdroższy zasilacz na rynku i dobrym przykładem tego jest Corsair CX750F z podświetleniem RGB. To jest akurat nowa konstrukcja Corsaira, w pełni modularny, wentylator z podświetleniem RGB i certyfikat sprawności 80 plus brąz. Dokładnie. Nie jest to platinum, nie jest to gold, brąz i w zupełności wystarczy, o ile jego moc będzie również odpowiednia. Zwróćcie uwagę i jeszcze raz przypomnę również na końcówki, czy przewody zasilające mają ich wystarczającą ilość, żeby podłączyć naszą nową kartę graficzną. Kolejna istotna kwestia, o której często niestety niejednokrotnie zapominamy, dotyczy zupełnie innych podzespołów płyty głównej i procesora. Starsze płyty główne, jak i starsze procesory nie obsługiwały interfejsu PCI Express 4.0 do kart graficznych, do dysków również, ale dzisiaj skupiamy się na grafice. W efekcie nowa karta graficzna, którą zamontujemy w naszym komputerze, która będzie już wspierała standard PCI Express 4.0, nie zostanie w pełni wykorzystana, niestety. Dlatego warto znaleźć informacje, a takie znajdziecie na przykład na stronie producentów, czy wasz procesor PCI Express 4.0 wsparcie oraz czy wasza płyta główna, na przykład MSI B550M Mortar dla procesorów AMD, wspiera PCI Express 4.0 właśnie dla kart graficznych i również dysków. Dopiero takie połączenie, czyli procesora, płyty głównej, które wspierają PCI Express 4.0 z nową kartą, która ten interfejs obsługuje oraz odpowiednim zasilaczem, pozwolą Wam bezpiecznie i w pełni cieszyć się nową kartą graficzną. No i teraz przenosimy się z tyłu karty graficznej, ponieważ rzecz może wydać Wam się śmieszna wręcz, trywialna, ale z doświadczenia praktycznego wiem, że ma miejsce i to wcale nie tak rzadko. A mowa oczywiście o portach, jakie karta graficzna posiada. Zwłaszcza jeżeli macie starszy monitor, robicie upgrade karty graficznej, zwróćcie koniecznie uwagę na to, jakie porty posiada nowa karta graficzna i jakim przewodem możecie podłączyć wasz komputer do monitora. Składając setki komputerów dla klientów naszego serwisu, niejednokrotnie właśnie na taki problem się natknęliśmy i to może wydawać się osobom, które siedzą w temacie komputerów, śmieszne, ale życie weryfikuje tego typu zachowanie i się okazuje, że niejednokrotnie właśnie problem portów jest największym problemem, bo nie możemy się cieszyć z nowego komputera, nie możemy się cieszyć z nowej karty graficznej, bo nie mamy jak podpiąć monitora.
My już jesteśmy prawie że na mecie naszego starania się o właśnie upgrade karty graficznej. Z części hardware'owej mamy już prawie wszystko, prawie, ponieważ za chwilę przejdziemy sobie do podsumowania, ale warto również zwrócić uwagę na soft. I w przypadku upgrade'u wchodzimy na przykład na stronę producenta naszej karty graficznej, wybieramy sobie linię produktów, którą chcemy upgrade'ować. W tym przypadku to są oczywiście karty graficzne i niech to będzie karta NVIDIA. Mamy tutaj nowe i stare karty graficzne. My wybieramy tą, która nas najbardziej interesuje. Mamy wybraną nową kartę graficzną od MSI RTX 3080 Gaming X Trio z 10 GB pamięci VRAM i przechodzimy do zakładki Wsparcie i Serwis. Tutaj mamy zakładki, sterowniki, narzędzia, przewodniki i pobieramy sobie najnowsze sterowniki albo ze strony producenta karty graficznej, albo ze strony producenta dosłownie samego chipsetu, czyli NVIDIA. Uzbrojeni w taką wiedzę możemy przystąpić tak naprawdę do upgrade'u naszej karty graficznej, ale zanim to zrobimy, niezbędna będzie jeszcze jedna rzecz, czyli narzędzia. Minimum kompletnym to jest wkrętak krzyżowy i to, o czym wcześniej mówiłem, czyli coś do wyczyszczenia całego komputera, na przykład prężone powietrze, ręczniki papierowe, czy przy okazji wymiany pasty również sama pasta termoprzewodząca, a do usunięcia starej przyda Wam się alkohol izopropanol. W ten sposób możemy już bez problemu odpiąć zasilanie od naszej starej karty graficznej. Możemy odkręcić starą kartę graficzną. Większość kart, zwłaszcza tych takich troszeczkę wydajniejszych, ma dwie śrubki, więc tutaj musimy przykręcić obie i w momencie, kiedy odkręcamy górną, taki protip ode mnie, czy drugą śrubkę po prostu, nawet jeżeli ta druga będzie dolną, trzymajmy sobie kartę graficzną, bo jeżeli to będzie jakaś cięższa konstrukcja, żeby ona nam tutaj nie opadła, nie urwała slotu. I teraz już wyjmujemy kartę graficzną, pamiętając o zabezpieczeniu slotu. Zabezpieczenie slotu to najczęściej po prostu plastikowy, taki niewielki przycisk, który tutaj jest widoczny, który należy wcisnąć, jednocześnie wyjmując kartę graficzną ze slotu. Pamiętajcie o tym, aby koniecznie wyjmując starą kartę graficzną wciskać również właśnie to zabezpieczenie slotu. W ten sposób karta graficzna wyjdzie bez najmniejszego oporu i przede wszystkim nie uszkodzicie sobie samego slotu na płycie głównej. Ten slot przy instalacji nowej grafiki musi zostać otwarty, czyli to zabezpieczenie jest wduszone, a dopiero dociskając kartę ona sama go automatycznie zamknie.
To co? Mój komputer już jest gotowy do upgrade'u karty graficznej, nawet karta graficzna już wyciągnięta ze slotu, tylko teraz próżno szukać tych nowych, świetnych RTX-ów. Czekamy, kto wie, może już niedługo. Dajcie znać w komentarzach, czy wasze komputery też są już gotowe właśnie na instalację nowych kart graficznych. Ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to kciuki w górę, przede wszystkim, że będzie pomocny i widzimy się już w następnych filmach niebawem. Cześć, hej!